Cześć, witajcie. Pod ostatnimi filmikami część osób, część widzów mówiła, że to, co robię, jest bez sensu. Takie płytkie mieszanie, takie byle jak, na te kilka centymetrów dosłownie. Także tutaj, o, tak jak widać, nawet nie wszystka ścierń jest poderwana. Praktycznie większość słomy zostaje na powierzchni. Ale właśnie w tym filmiku postaram się wytłumaczyć dlaczego. Na ściernisko nigdy nie stosuję żadnych bakterii, nie stosuję żadnego azotu, gdyż nie zależy mi na szybkim rozkładzie tych resztek. Dlaczego mi nie zależy na szybkim rozkładzie tych resztek? Ponieważ gleba, ogólnie cała nasza ziemia, praktycznie szczerze mówiąc, jest tak jakby systemem zamkniętym, bo wiadomo, wszystkie składniki, które mamy na ziemi, cały czas są na tej naszej ziemi i tylko ulegają przemianom. Dzięki czemu ulegają przemianom? No, przez różne procesy, których głównym źródłem energii jest słońce. To energia słoneczna, która pada na powierzchnię gleby, przyczynia się, że na przykład ten dwutlenek węgla, co tutaj mamy w powietrzu, zostaje w procesie fotosyntezy przerobiony na proste cukry, a następnie na szereg najróżniejszych związków. I tak oto taki nieorganiczny związek, jakim jest dwutlenek węgla, staje się organicznymi, tak jak mówię, pierwszy produkt to jest prosty cukier, no i później ten cukier, prosty cukier zostaje przekształcony na ligniny, na skrobie, na wszystko to, co rośliny produkują, na sacharozę w przypadku buraków. Także na najróżniejsze, na tłuszcze, to wszystko jest dzięki temu słońcu i przemianom znaczy no nie prostym, i przemianom pierwiastków. I teraz o ile, jeżeli na powierzchni gleby coś rośnie, tak jak tam rośnie kukurydza, to tę energię słoneczną padającą na kukurydzę w procesie fotosyntezy jest właśnie przetwarzana Na te proste cukry, na inne związki. No i spora część z tej energii, która zostaje złapana w procesie fotosyntezy, jest przekierowywana do korzeni. Korzenie znaczną część tej energii związanej w tych związkach organicznych wydalają do gleby. To znowuż napędza życie biologiczne. I o ile tam gleba dostaje tę energię słoneczną przez rośliny, tak jak gdyby, jest takie ogniwo pośrednie, tak tutaj w tym przypadku, jeżeli gleba by była odsłonięta, to tą energię słoneczną dostaje bezpośrednio na jej powierzchnię. I co się wtedy dzieje? Otóż gleba się nagrzewa. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli się nagrzewa, odparowuje wodę. Kolejne. Tak samo zobaczcie, zaraz wam prosty przykład pokażę, czemu tutaj mam bladą skórę, a tutaj mam brązową. O, tak będzie lepiej widać. Skóra wydziela tę melatoninę jako pigment, aby bronić skórę przed promieniowaniem. Bo tak jak mówię, tam promieniowanie przychodzi przez rośliny i dopiero energia z tych roślin trafi do gleby. Tutaj trafia bezpośrednio. I tak jak promieniowanie ma różne skutki, tak jak promieniowanie UV, różne mutagenne i tak dalej, to już nie będę wchodził w takie bardziej szczegóły. Tak tutaj, jeżeli ta energia pada bezpośrednio na glebę, no to tak samo będzie działać destrukcyjnie na tą glebę. Zabezpieczeniem gleby przed promieniowaniem słonecznym są właśnie rośliny. Tutaj po zbiorze zboża mamy teraz 23 lipca, jak się nie mylę. No, operacja słoneczna jeszcze jest dość spora. No i w jaki sposób mogę chronić tą glebę przed tym promieniowaniem słonecznym? No jedyne co, to te resztki. Z racji tego, że słoma no jest taka żółtawa, ma blady kolor, Większość tego światła, które na nią pada, po prostu odbija. Przez to nie chłonie tak jakby tej energii, tylko zostaje ta energia odbita. Czy wiatr wieje? Może się gdzieś schowam. I właśnie dlatego uprawiam tak w sumie, można powiedzieć, byle jak, aby jak najwięcej tej słomy zostało na powierzchni. O, widzicie, to jest dosłownie o 3-4 cm, to jest maksymalnie uprawione. Ja mówię, że ta ścin jeszcze się trzyma, aby właśnie resztki chroniły tę glebę. No i jeszcze co do życia biologicznego. Właśnie słońce, jeżeli jest tak, o jak tutaj, o przykładowo odkryta ta gleba, no to odparuje wodę, nagrzeje się i tutaj po prostu słońce zabije te życie biologiczne w glebie. No a tutaj pod tymi resztkami, o, woda się trzyma i tutaj coś się będzie działo. I ważna jest też sprawa taka, że aktywność biologiczna gleby, tak jak mówię, głównym motorem napędowym tej aktywności biologicznej gleby powinny być wydzieliny korzeniowe, tak jak tamta roślina jest zielona, przetwarza energię słoneczną i wydziela do gleby w postaci już związków organicznych. I tak według mnie ten prawidłowy obieg tych materii powinien przebiegać, że to, co jest na górze, czyli te resztki, powinny zostawać na górze gleby, chronić ją i ulegać powoli procesowi bioturbacji. Wpiszcie sobie sami na przeglądarce na YouTubie bioturbacja timelapse. I tam jest sporo takich filmików, gdzie pokazuję, jak dżdżownice, inne mikroorganizmy powoli trawią te resztki, tak jak gdyby z powierzchni gleby. Tutaj właśnie powoli tak jakby mieszają te resztki z tą glebą, ale właśnie z powierzchni. Dostarczenie tych resztek do gleby, według mnie, podkreślam, to jest moja opinia według tego, co ja wyczytałem i co tak jakby sam wydedukowałem.
Sprawia, że raz, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć tych resztek bez napowietrzenia tej gleby, a dwa, czy te resztki roślinne, to co było nad ziemią, w naturze jest dostarczane do gleby? No nie. To zawsze, tak jak mówię, zostaje na powierzchni, ulega powoli procesowi bioturbacji. O, dobra, schowam się za ciągnik, będzie teraz, może nie będzie szumu słychać. Ulega powoli procesowi, jak ja wspomniałem, bioturbacji. Jeżeli my to dostarczamy do gleby, te resztki, oto w tej warstwie, tak jak mówię, w której je dostarczamy, czy to na, tak jak ja robię, to tylko na te 5 cm napowietrzam tę glebę, no i jeżeli na 5 cm zmieszam, no to wiadomo, że większość tych resztek zostaje na powierzchni i stanowi ochronę dla tej gleby. A jeżeli wymieszamy to z 10-15 cm, my napowietrzamy te 15 cm, no i przez dostarczenie tych resztek pobudzamy życie biologiczne, ale według mnie aż zbyt bardzo. Tak jak wspomniałem wcześniej, gleba powinna mieć dopasowaną aktywność biologiczną przede wszystkim do zawartości próchnicy po prostu. Stosunek jakby mikroilości, czy masy, ogólnie masy, bo to ilość to tam będzie masy tych mikroorganizmów do ilości próchnicy w glebie. Jeżeli my mamy bardzo mało próchnicy, a dostarczymy mikroorganizmy, no to te mikroorganizmy czymś muszą się żywić, że tak powiem. Muszą przekształcać tę energię, żeby móc się rozwijać, żeby móc tę energię włączać w swoje ciała. Jeżeli szybko przetrawią te resztki, bo tak jak mówię, no tutaj ta gleba nie ma ani dopływu związków z korzeni, tak jak tam są korzenie z kukurydzy, a będzie duże, duże, no po prostu szybki rozwój tych mikroorganizmów, no to zaczną trawić no to, co jest. A w glebie mamy, co my mamy? Mamy próchnicę. To też są związki węgla, energia słoneczna zamknięta w związkach węgla, które tworzą próchnicę. To po prostu potrafią trawić próchnicę. Jeżeli my to natlenimy na tyle, że Będą miały wystarczającą ilość tlenu, no bo to tak jak mówię, no gleba sama w sobie też ma wymianę gaz, trwa wymiana gazowa, no bo korzenie też oddychają, mikroorganizmy oddychają i też trwa wymiana ta gazowa, ale to wszystko, mówię, to ma pewną taką równowagę. My uprawą to bardzo zaburzamy. I tak jak mówię, dostarczeniem tych resztek do gleby też my to bardzo zaburzamy, te wszystkie naturalne procesy i przez to powodujemy, że pewne grupy, no i brak płodozmianu, to też jest w ogóle dla gleby dramat, bo gleba, aby była zdrowa, potrzebuje aktywności, takiej umiarkowanej aktywności, ale szeregu różnych mikroorganizmów, a jeżeli my cały czas uprawiamy na przykład zboża, to dostarczamy te raz, że rośliny wydzielają do gleby te same związki przez cały czas, dwa, że te same resztki, no i przez to tylko ta grupa mikroorganizmów, która jest w stanie współżyć z tym zbożem i przetrawić te resztki, się namnaża, namnaża, przez co inne grupy mikroorganizmów po prostu są wypierane z środowiska. Co do aktywności takiej biologicznej gleby, no też trzeba mieć na uwadze, że różne mikroorganizmy wydzielają różne substancje, te pożyteczne, no wydzielają różne hormony wzrostu, różne antybiotyki i tak jak mówię, najróżniejsze związki, które jakby budują taką tą równowagę, tą biologiczną gleby. Przez stosowanie nawozów, przez w ogóle w starej literaturze często napotykałem coś takiego jak zmęczenie gleby przez nawozy. W nowej literaturze czegoś takiego praktycznie nie ma. Nie ma takiego zagadnienia jak zmęczenie gleby nawozami. Czego? To już pozostawiam Wam. Przemyślcie sobie to sami. A tylko <clears throat> sprawna biologicznie gleba jest w stanie zapewnić roślinom dobre warunki do wzrostu. Bo wszystkie przemiany, jakie zachodzą w glebie, no to są wynikiem reakcji enzymatycznych. Enzymy wydzielają wszelakie mikroorganizmy. Tak jak mówię, nie chciałbym tu schodzić, bo to jest cała taka książka jest o tematyce. Jedna z moich książek, taka gruba.
Mikrobiologia gleby. Także to odcinek był naprawdę kilkugodzinny, żeby to w miarę z grubsza wytłumaczyć. Ale tak jak mówię, no, trzeba się chwilę zastanowić, jak to wszystko działa w naturze i nie walczyć z tym, tylko starać się jak najbardziej wpasować w ten naturalny cykl. I tak jak na początku wspomniałem o tym słońcu, o tej energii słonecznej, właśnie ta energia słoneczna napędza wszystko, co się dzieje w glebie. I tutaj, tak jak mówiłem, że ta energia, żeby gleba mogła ją wykorzystać, musi przejść przez zielsko, przez proces fotosyntezy i wtedy dopiero trafić do gleby. Najlepiej w postaci wydzielin korzeniowych, bo wtedy, gdy, no to nie jest żadna ta rizosfera, ta strefa przy korzeniu jest najbardziej aktywna biologicznie, no bo rośliny właśnie wydzielają wszelakie związki do gleby. A tak jak mówię, resztki powinny ulegać procesowi bioturbacji i według mnie najgorsze, co z nimi można zrobić, to właśnie je przyorać. Wrzucić je w warunki beztlenowe. O, tak jak mówię, no to jest dosłownie 3-4 cm uprawa. Tutaj też nie ma dużo tych resztek, bo tutaj słaba działka, no plony w tym roku, no to jest porażka. Tu na tym polu średnia z pszenicy wyszła gdzieś około 4 ton, także no to jest dramat. Ale cóż nie poradzi. Tutaj jeszcze widać resztki z rzepaku. I tak jak mówię, no trzeba starać się zrozumieć te naturalne procesy i w nie wpasować. Oczywiście można by było najlepiej zostawić te ściernisko tak jak gdyby nieruszane. Ale tu się kolejne ale pojawia. Raz, że tutaj zobaczcie, co to jest. To jest kłosek. Tu w tym kłosku są ziarka. Jeżeli my tego nie ruszymy, tak jak gdyby, to to w tym kłosku by sobie leżało na powierzchni i leżało, i leżało, i leżało w takiej słomie.
Trzeba raz, że te właśnie pobudzić te samosiewy. Oczywiście to najfajniejsza by była po prostu brona mulczowa albo coś w tym stylu, żeby tylko podrapać. No tutaj tak jak no, nie będzie widać. Talerzówka jest ustawiona, tak jak ja mówię, jak najpłycej się mi da. Druga sprawa, chwaściki i ta reszta całego towarzystwa. Jeżeli byśmy tego nie ruszali, no to też nie pobudzamy tych chwastów, tego wszystkiego. No i część tutaj już w momencie zbioru na ściernisku było trochę zielonego chwastu już, skiełkowanego, czyli dzięki temu niszczę te chwasty. Kolejna sprawa jest taka, że różne szkodniki, czy to ślimaki, myszy po części też uprawkami likwidujemy, bo należy pamiętać też, że tak jak mówię, jeżeli byśmy to zostawili same sobie, nie uprawiali tych zbóż, no to po jakimś czasie na tym polu pojawiłby się las. Tak jak mamy stadium klimaksowe w naszej szerokości geograficznej, właśnie byłby las, las by się gatunkami dopasował do gleby, no i to by było najlepsze. No ale z racji tego, że jako rolnicy żywimy społeczeństwo, no to musimy uprawiać rośliny, które dają pokarm. Te rośliny musimy uprawiać co roku. I o ile, tak jak mówię, no podstawą do tego, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, jest jak najszerszy płodozmian. Wtedy te resztki na powierzchni gleby, tak jakby tutaj prawdopodobnie pójdzie kukurydza, to nie będą stanowić problemu w tej roślinie. Nie będą stanowić problemów w tej roślinie. Tutaj z tamtej strony po pszenicy pójdzie rzepak. Też nie będzie problemu z resztkami, a będą mogły stanowić ochronę tej gleby. I tak jak mówię, no ta aktywność biologiczna tej gleby powinna być umiarkowana. Nie powinno nam zależeć na tym, żeby ją nadmiernie pobudzać. Bo tak samo właśnie dając te wszelakie emy i tak dalej, efektywne mikroorganizmy, no to my tylko dajemy Dajemy te mikroorganizmy, dostarczamy je do gleby, ale aby gleba żyła, wystarczy zapewnić tylko, że w każdej glebie jest setki, miliony, kilka ton na hektarze mikroorganizmów, także no w każdej dosłownie, im jest bardziej żywa, tym jest więcej. Ale przede wszystkim, żeby gleba żyła, no to musimy właśnie dostarczać jej tej energii. I tak jak tutaj po tym zbożu, no można by pokusić się o wysianie poplonu. Byłaby to dobra opcja dla wiązania tej energii. Tylko drugim dnem jest no ta wilgoć, ta woda. O ile są tereny, gdzie tej wilgoci nie brakuje, no to możemy sobie pozwolić na to, żeby łapać tą energię przez cały rok i dostarczać tej glebie. A tutaj, jeżeli już nie łapiemy tej energii przez rośliny, no to chrońmy tą glebę przed tym, żeby ta energia nie trafiała bezpośrednio na glebę. Chrońmy właśnie tymi resztkami. Filmik wyszedł trochę długi, ale mam nadzieję, że w miarę jest zrozumiały. Tutaj też tak kamera to chyba odda. Tutaj taki plac był, gdzie prawie całkowicie wyschło. No i tutaj jest mało resztek. No i na dodatek, mimo że naprawdę płytko uprawiałem, tutaj jest gleba odsłonięta, czyli kolejny jakby proces destrukcji tej gleby sam się napędza. Jest mało resztek, gleba ma małe życie, później znowu wyrośnie i tak się samo to nakręca, tak jak gdyby. A tutaj, gdzie było dużo, tak jakby więcej resztek, no to gleba jest ochroniona. No i przez to, że jest chroniona, nie następuje degradacja aż tak bardzo tej gleby. Tak jak wspominałem, no, uprawę należy tak wykonywać, aby właśnie, nie jestem takim zwolennikiem zaprzestania, znaczy w niektórych wypadkach to się sprawdzi, ale tutaj właśnie uprawę trzeba dobierać do aktualnych warunków, no i trzeba wiedzieć, co się chce uzyskać uprawą. Jaki cel ma ta uprawa i wtedy to wszystko ma sens. Trzeba znać te właśnie zależności wszystkie, jak to wszystko działa, żeby umieć dobrać najmniej, znaczy dobrać, dopasować intensywność uprawy I trzeba wiedzieć, co się chce uzyskać według mnie. Myślę, że mało osób się zastanawia nad tym tematem, który poruszyłem w tym filmiku. A myślę, że to jest bardzo ważna, bardzo ważna kwestia. Myślę, że chyba w tym filmiku to by było wszystko. I tak wyszedł dość długi, trochę poplątany, bo tak na spontanie to nagrywam, a temat jest naprawdę obszerny. Trzymajcie się. Cześć.